Hej kochani, symbol Katowic, Spodek. Widzicie tutaj na pierwszym planie teraz Spodek. Ja jestem jeszcze schowana. Jestem tutaj przy Centrum Kongresowym, ale nie świadkowskim, słuchajcie, bo świadkowskie jest w Sosnowcu. To jest wybudowane tutaj chyba przez miasto Katowice. Słuchajcie, odbywają się różnego rodzaju targi. Jest wiatr, może mnie słabo słychać. Za chwilę się Wam pokażę, ale chcę Wam pokazać może najpierw widok, jaki się roztacza. Zobaczcie, Spodek, taka panorama Katowic. Tutaj młodzież też rozmawia, więc jest dosyć głośno. Zobaczcie. Wiatr wieje. No i teraz ja, słuchajcie. Taki pomysł mi dzisiaj Basia podsunęła, żeby powoli muszę spojrzeć, żeby nie spaść ze schodów. Słuchajcie, to jest dosyć wysoko. Zobaczcie, jak pięknie. Jak pięknie. Tutaj, widzicie? Tam będę na dół schodzić, ale ja się usadowię na razie tutaj, żeby Wam parę słów powiedzieć, zapowiedzieć live'a. Jutro mamy live, omawiamy trzeci rozdział książki Paście Trzodę. Będzie temat dotyczący obowiązków koordynatora zboru, jakie obowiązki na nim spoczywają. Omówimy sobie to, ja tak już zapowiadam, może Wam się nasuną jakieś doświadczenia, sytuacje, które miały miejsce w zborach. To będę wdzięczna, możecie mi na ten telefon, który jest na YouTube, napisać, gdybyście chcieli, żebym ja opowiedziała, albo zapraszam do telefonów. Telefony oczywiście góra 10 minut, czas dłuższy to już będzie uzależniony od prowadzącej kanał. Tak, ostatnio no ktoś mógłby się powołać, że piosenka dosyć długo, z piosenką dosyć długo rozmawiałam, ale to jest nasza taka stara znajomość i tak naprawdę to wszystko było w temacie korporeligii z punktu widzenia osoby, która nigdy w tej korporacji religijnej nie była, więc to ciekawe spojrzenie na jej okiem na to. To też pomoże wielu osobom ten sposób patrzenia, zapoznania się z publikacjami, wniknąć.
Wpadnięcie w to tak zwane świadkowskie szambo, które tak naprawdę dewaluuje człowieka i sprowadza do parteru, aczkolwiek program u nich polega na tym, aby, słuchajcie, aby zaprogramować cię, że jesteś szczęśliwa albo szczęśliwy. A czy tak naprawdę jest? Mnie się też tak wydawało, ale dopóki nie żyjesz w zgodzie z własną duszą, nie spełniasz własnych pasji, własnych marzeń, nie jesteś szczęśliwy, bo większość ludzi, okazuje się, którzy opuszczają tą korporeligię, dopiero zaczyna żyć prawdziwym życiem. Zobaczcie, ja wam pokażę się, ja mam dzisiaj spódnicę, którą szyłam z koła do Ustronia na pieśń wolnych ludzi. Ja, ale słońce świeci, ale okularów na razie nie zakładam. Ja wam się pokażę na chwilę. Zobaczcie, o, ona jest z koła. Z koła. Ja dzisiaj trochę jak cyganka wyglądam. Może nie cyganka. Zaraz przypomina mi się przebój Maryli Rodowicz, jadą wozy kolorowe <laughs> taborami. No, dalej nie śpiewam, dośpiewajcie sobie sami. Ja teraz muszę uważać, bo spódnica długa, żeby ostrożnie schodzić po schodach. Zobaczcie, jak prawdziwa dama nie idzie zejść w takiej spódnicy szybko. Słuchajcie, ale dzisiaj sobie postanowiłam, że ją założę, więc też pokazać, że długie lubię. O, jeszcze wam tam tramwaje jeżdżą, nie wiem, czy widać. O, daleko, tam jest taka, widzicie, po środku taka kopuła szklana, która też projekt miał spowodować, żeby się wkomponowała w otoczenie w pobliżu Spodka. Tu macie piękny spodek katowicki. Ja ten spodek to tylko znałam z opowiadań taty, jak wyjeżdżał w delegację do Katowic. On często wyjeżdżał w delegację Katowice, Gliwice, Łódź, tak, i Łódź. Piękna zieleń, widzicie, piękna zieleń. Tu jest, ja tak naprawdę, kiedyś były zgromadzenia w Spodku. Więc tutaj co niektórzy wypuszczali się na spacer. My też chodziliśmy po tych schodach. To jest, powiem wam, dosyć wysoko. O, tam jeszcze wam pokażę, bo nie wiem. O, widzicie tam w dali? Zobaczcie, jaka piękna panorama. Za dużo nie widać, ale myślę, to znaczy ja może nie widzę, ale na laptopie myślę, że się przyjrzycie troszeczkę. Promocja Katowic, nieodpłatna reklama, słuchajcie. Nie, ja się nie spodziewałam, że Katowice są takie piękne. Kiedy się przeprowadzałam tutaj ponad 35 lat będzie. Słuchajcie, teraz w czerwcu minie 35 lat, jak mieszkam w Katowicach. Tak naprawdę w rodzinnym mieście byłam do Do 28 roku życia, czyli do 1988 dokładnie. Katowice się rozbudowały. Tutaj mamy, o zobaczcie, tutaj jest taki nowy wieżowiec wybudowany, taka bryła. Ona z innej strony ma takie złudzenie, jakby się waliła. Ja sobie schodzę teraz niżej. Trzymam spódnicę w garści, żeby się nie przewrócić. Jak prawdziwa dama, spódnica z koła. Tak, to jeszcze zejdę niżej, pokażę Wam od góry, jak to wygląda. Tutaj, tam jest takie zadaszenie, widzicie? Zadaszenie. Tam są takie ławki, można półleżąco poleżeć z drzewa, drewniane. Podobne jak tutaj, zaraz Wam pokażę. Tam nie byłam na samej górze ze względu na to, że tam jest młodzież i dosyć głośno rozmawia. Ale tutaj, o, tutaj Wam pokażę. Widać? O, tutaj takie ławeczki, widzicie? Można usiąść albo się położyć, słuchajcie, i odpocząć sobie. Dobrze, to ja powoli schodzę. Mamy 7 minutek. Troszeczkę Wam pokażę może od dołu, albo po prostu przejdziemy sobie razem troszeczkę, co? Przejdziemy sobie troszeczkę razem. I tak wracając do tego live'u jutrzejszego, to patrzcie, ja muszę tu z tyłu trzymać, tu z przodu spódnicę, zobaczcie. Kupa materiału. <laughs> No. Ale ja nie tylko uszyłam ją na takie potrzeby, bo ja lubię, tak jak Wam powiedziałam, lubię długie, więc ja sobie w nich też chodzę. Czasami człowiek robi, no dla wielu jest takie zaskoczenie, bo rzadko kiedy widuje się kobietę w długiej spódnicy, jeszcze do samej ziemi. Jakbym miała turban, to wyglądam jak Arabka. Słuchajcie, jak Arabka. O, zeszłam niżej, zobaczcie. To jest, schodzimy, to są takie kręte schody pod kątem zakończone, niezaokrąglone. A tutaj mamy blisko teraz, pokażę Wam. O, tam jest przejście dalej w inną stronę. Dwóch młodych chłopaków sobie siedzi i rozmawia, spędza czas. Tutaj mamy teraz, o, słońce zaszło za chmury, zobaczcie, tutaj ja jestem tak naprawdę bardzo blisko Spodka, wiatr wieje, może być mnie niewyraźnie słychać. Ja będę już powoli kończyć. Tu są też jakieś budki, jakaś imprezka się kroi. Zobaczcie, tu będzie jakaś imprezka, nie wiem co, bo nie wchodziłam na stronę miasta. Są organizowane różnego rodzaju imprezki i widocznie coś tutaj będzie się działo. Słuchajcie, w pobliżu Spodka. Kiedyś był też koncert tutaj, o zobaczcie, taki duży plac przed Spodkiem, o ten, tu koncert Patrycji Markowskiej. Także zapraszam Was do Katowic. Możecie pozwiedzać, przyjść tutaj blisko Centrum Kongresowego, pospacerować, posiedzieć na ławce, poodpoczywać. O, i tutaj jest to Centrum Kongresowe, widzicie tu? To jest budynek, którego dach jest obłożony trawą, obsiany trawą, piękna zieleń. Podoba mi się taka koncepcja, bo po prostu zwiększa się płaszczyzna terenów zielonych na terenie Katowic. <laughs> Słuchajcie, ja już prawie jak dziennikarka, patrzcie, 9, prawie 10 minut mamy. Ale przyjechałam tu specjalnie, żeby zrobić to nagranie i powiem Wam, że nawet fajny komfort jest, bo nie ma dużo ludzi, jest spokój. Jak będzie imprezka, to tu będzie multum, to nie szłoby porozmawiać, nawet zrobić nagrania. Ale o, i tutaj mamy ten budynek, widzicie? Ten wieżowiec. O, i też tutaj są takie dosyć duże połacie, słuchajcie, przestrzeni. Tam, jakbym Wam pokazała, zobaczcie, nie, to nie będzie widać. Tam dalej, powiedzmy, za tym wieżowcem oszklonym, idziecie już do samego centrum, do rynku. Aczkolwiek katowicki rynek to nie jest taki rynek jak w Piotrkowie. Przepiękny rynek jest na Nikiszowcu. Nie wiem, może się kiedy przejadę na Nikiszowiec i zrobię nagranie, powiem Wam, z rynku w Nikiszowcu. To jest myśl. Nie obiecuję Wam kiedy, ale myślę, że jak już taka koncepcja pojawiła się w mojej głowie, to ja to zrobię. Zobaczcie. Dobrze, mamy 11 minut. W takim razie zachęcam Was do telefonów, do pisania na czacie, bo temat jest dotyczący obowiązków koordynatora zboru. Także zachęcam Was do aktywności, aby zadzwonić. Aha, bo ja mówiłam też o wiosence wcześniej. No, z wiosenką fajnie, fajnie. Nawet wczoraj rozmawiałam, bo dzwoniła do mnie, ale myślę, że część osób, jak usłyszy historię z perspektywy osoby, która nigdy tam nie była, na tym live'ie. Aha, i jeszcze powiem Wam, ten live będzie podzielony z przyczyn technicznych na części. Zauważyliście, że już są dwie. Ja musiałam ściągnąć całość na telefon, dlatego to tyle trwa. Kodowanie też na telefonie wygląda inaczej, więc, a nie byłam w stanie tego na laptopie zrobić. Więc Te nagrania się pojawią, całość live'u. Może gdzieś tam przeskoczę, bo jest problem troszeczkę, słuchajcie, ze zsynchronizowaniem wypowiedzi. Ja mam z tym problem na telefonie, ale całość live'a będzie. Może z małymi, małymi jak gdyby urwanymi fragmentami, na co już szczerze mówiąc nie mam wpływu. To będzie na pewno. Także chcę Was tutaj uspokoić również. W takim razie tradycyjnie. Zobaczcie, ja zejdę na dół jeszcze i zakończymy z dołu. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Zobaczcie, o. Widzicie, jaki sznur schodów. Taka ciekawa atrakcja. Dużo osób tutaj, dużo jest młodzieży, nawet tu przy spodku sobie przesiadują, wypoczywają, relaksują się. Zobaczcie, jak pięknie. O, i ja jestem już na dole. O, i teraz mamy kopułę spodka. O, widzicie? Kopuła, o, tu. Ja jestem praktycznie pod spodkiem. Tam widzicie w dali młodzież. I co jeszcze? No, piękna słoneczna pogoda. Zobaczcie, tylko akurat zachmurzone niebo. Fajnie, bo będę mogła spokojnie... O, już słońce wychodzi, wychodzi. W takim razie widzimy się jutro o 20:00 i życzę Wam, czego Wam życzyć? Szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka. I do zobaczenia jutro. Buziaki, pa, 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 pa.